Porozmawiajmy o biznesie sprzyjającym klientom. Idealny z punktu widzenia klienta biznes to taki, który jest dla niego łatwo dostępny, niczym mała firma, ale cechuje go stabilność działania dużej organizacji. I tak właśnie działa Asseco Data Systems. Nazwaliśmy to siłą tworzenia. Siłę tę wyraża nasza pozycja, zarówno na rynku rodzimym, jak i europejskim. W końcu wspiera nas jeden z największych dostawców IT w Europie, Grupa Asseco. Nasze działania prowadzimy na szeroką skalę, zarówno pod względem ilości przetwarzanych danych, wielkości infrastruktury, którą obsługujemy, jak i liczby osób, którym usprawniamy pracę. I wciąż rośniemy w siłę, stając się jednym z czołowych graczy na rynku IT. Czym się zajmujemy? Tworzymy oprogramowanie, wdrażamy i utrzymujemy infrastrukturę IT, zabezpieczamy dane i ułatwiamy ich przekazywanie. Szkolimy i pomagamy rozwijać potencjał pracowników. Wspieramy pracę samorządów, urzędów i szkół. Naszym klientom dostarczamy innowacyjne i nowoczesne produkty. A ponieważ technologia to ludzie, aby sprostać tym wyzwaniom, potrzebna jest praca wielu ekspertów. Najlepszych. I my ich mamy. Współpracuje z nami ponad 1000 analityków, projektantów, programistów, testerów, wdrożeniowców i trenerów. Dzięki temu cały czas rośniemy w siłę i wciąż zatrudniamy nowe osoby, których potencjał rozwijamy poprzez szkolenia i liczne benefity. Innowacyjność, doświadczenie, profesjonalizm ekspertów i partnerskie relacje to właśnie siła tworzenia. To właśnie Asseco Data Systems.